No co za, co za drama? Ja cię tu...
If you got something on me,
Jeśli coś na mnie masz?
Ty ze mną będziesz się kłócił?
Spokojna głowa.
Ze mną będziesz się kłócił?
Zrobię ci kajdanki na wymiar. Przyniosę je następnym razem.
Ze mną będziesz się kłócił?
please.
Poproszę.
O co ci chodzi? O co ci chodzi? Z czym masz problem? Z czym masz problem?
B G.
B G.
No i co?
It all
Myślisz, że będziesz mnie gryzł?
Już wiem, dlaczego nie zgarnęli cię w magazynie.
warehouse. Just like
Co?
Wydało się jakby co.
Ładnie to mi tu kapcia żreć?
Obym cię nie spotkał na ulicy, kapusiu zasrany.
Ładnie mi kapcia żreć? Co? O co ci chodzi? Co za drama? Co za drama? Co za drama? Co to za drama jest? Ale o co ci chodzi? Ale o co ci chodzi? Co? Co to za dramaturgia? Halo? Wziąłeś mojego kapcia i sobie myślisz, że co?
Tami, co tu robisz?
you alone?
Jesteś sama?
Co?
Yeah.
Tak.
Tariq is
Tarik jest w szkole, a ja u babci.
Wziąłeś mojego kapcia.
A co?
We need to talk.
Pogadajmy.
You know, you
Coś ci u mnie wypadło.
Co zrobiłeś z moim kapciem?
You sure that's
Nigdy tam nie byłam.
oh my God.
Weź.
It's from the warehouse.
Holly chciała ci je gwizdnąć.
The feds gave it to me.
Fedzi myśleli, że należy do Kiszy.
But we both.
Ale znamy prawdę.
Did you do it alone?
Powiedz tylko, czy byłaś tam sama.
That's all I need to know.
Słuchaj.
okay. I had
Nie miałam wyjścia.
I need to show
Coś ci pokażę.